Oczy otwierają się dzisiaj na światło, którego wcześniej nie widziałaś. Wokół ciebie zaczyna tętnić nowa energia, cicha i delikatna, ale pełna mocy. To nie przypadek, że teraz słyszysz mój głos, jestem posłańcem z nieba, wysłanym prosto do ciebie, by przynieść słowo, którego nie możesz zignorować. Zanim jednak powiesz, to tylko kolejna wiadomość. Proszę cię, zostań ze mną do końca. W tej wiadomości ukryta jest tajemnica twojego przełomu. Zostaw znak, że jesteś gotowa, polub to przesłanie i zasubskrybuj, aby kolejne łaski mogły do ciebie płynąć regularnie. Pozwól, by dziś cud naprawdę się wydarzył. Czuję twoje zmęczenie. Widzę, jak często chowasz łzy za uśmiechem, bo nie chcesz, by świat wiedział, ile już przeszłaś. Ale dziś przychodzę z objawieniem, to, co było, już cię nie zatrzyma. Przeszłość została zamknięta, a ja trzymam klucz do drzwi, które prowadzą cię ku obfitości. To nie tylko słowo pocieszenia, to niebiańska pieczęć nowego początku. Nie jesteś tu przez przypadek. Bóg wybrał ten moment, by przemówić do ciebie, bo twoje serce było gotowe usłyszeć prawdę. Od dawna modlisz się o znak, odpowiedź, o cud, który wstrząśnie twoim światem. I właśnie dzisiaj zostałaś usłyszana. Niebo poruszyło się, a twoje imię zostało wypowiedziane w wieczności. Czas pustyni dobiega końca. Widzę, jak niegdyś zmarznięta gleba twojego życia zaczyna pękać, bo nasienie, które zasadziłaś łzami, właśnie zaczyna kiełkować. To, co było ukryte, wzejdzie nagle i w sposób, który cię zaskoczy. To nie będzie mała zmiana, to będzie fala obfitości, która ogarnie każdą dziedzinę twojego życia. Nie musisz rozumieć, jak wszystko się wydarzy. Cuda nie poddają się logice. One pojawiają się tam, gdzie serce jest gotowe wierzyć bez dowodów. Ty już masz w sobie tę wiarę, choć czasem przygłuszoną przez rozczarowanie. Teraz jednak niebo mówi: wystarczy, że się otworzysz. Wtedy zaczniesz dostrzegać to, co do tej pory było niewidzialne. Zbliża się boskie zaskoczenie. To, na co czekałaś, nie przyjdzie drogą oczywistą. Aniołowie działają w ciszy, w ukryciu, przygotowując przestrzeń dla cudu. Dziś jestem z tobą, aby cię przeprowadzić przez to przejście z braku do pełni, z ciemności do światła, z lęku do odwagi. Bóg nie zapomniał o tobie. Choć czasem milczy, to nie dlatego, że cię ignoruje. Cisza Boga często poprzedza największe przełomy. W tej ciszy twoje imię było wypowiadane przez aniołów. Zostałaś wybrana, by być świadkiem Jego działania w sposób, który zadziwi nie tylko ciebie, ale i tych, którzy obserwują twoje życie. Nie musisz robić nic więcej, niż już robisz. Niebo nie prosi cię o doskonałość, lecz otwarte serce. W twojej codzienności, w twoich zmaganiach, w twoim zmęczeniu, tam właśnie działa łaska. Cud, który czeka na ciebie dzisiaj, nie zależy od twojej siły, ale od Bożej miłości, która nigdy nie słabnie. Widzę nad tobą światło. To znak, że zaczęłaś wchodzić w nowy czas. Ten czas będzie inny, łagodniejszy, pełniejszy, bardziej spokojny. Wszystko, co było chaotyczne, zacznie się porządkować. Wszystko, co było bolesne, zacznie się uzdrawiać. Wszystko, co było zamknięte, otworzy się z lekkością, której dawno nie czułaś. Przygotuj swoje serce, bo wkrótce ujrzysz dowody tej obietnicy. Zobaczysz, jak nagle coś się zmieni nie przez przypadek, ale przez boską interwencję. Pojawi się osoba, wiadomość, możliwość, które będą odpowiedzią na modlitwy, które zdążyłaś już uznać za zapomniane. Twoje życie nie jest zbiorem przypadkowych zdarzeń. Każdy moment prowadził cię tutaj, do tego jednego dnia, w którym niebo chce rozdzielić dla ciebie dary, których nie umiałaś sobie nawet wyobrazić. To nie bajka, to nie złudzenie, to manifestacja Bożego planu dla ciebie. Będziesz błogosławieństwem dla innych. Cud, który otrzymasz, nie zatrzyma się na tobie. Popłynie dalej, jak rzeka, dotykając tych, których kochasz, a nawet tych, którzy jeszcze cię nie poznali. Bo kiedy Bóg błogosławi kobietę, zmienia całe pokolenia. Nie bój się swoich pragnień. One zostały włożone w twoje serce przez tego, który zna twoją drogę od początku do końca. Marzenia, które nosisz w sobie od lat, nie są iluzją, są zwojem, który aniołowie odczytują właśnie teraz, przygotowując ich realizację. Twój dom zostanie objęty ochroną. Tam, gdzie była niezgoda, zapanuje pokój. Tam, gdzie był strach, pojawi się poczucie bezpieczeństwa. Tam, gdzie brakowało, przyjdzie nadmiar. Obfitość nie zawsze zaczyna się od zewnątrz. Czasem zaczyna się od jednego cichego tak wypowiedzianego w duszy. W ciszy poranka, w zmęczeniu wieczoru, w troskach codzienności, tam właśnie przychodzi duch, który niesie pokój. Nie czekaj na lepszy moment, aby zaufać. Ten moment jest teraz. Dziś jest dzień twojego cudu. To się zaczyna właśnie w tej sekundzie, gdy czytasz te słowa. Jesteś częścią większego planu. Bóg nie tylko daje, ale i powołuje.
Zostałaś wybrana, by być nosicielką światła tam, gdzie inni widzą tylko ciemność. Twoje życie będzie dowodem, że cuda się zdarzają nawet wtedy, gdy człowiek przestaje w nie wierzyć. Zauważysz, że zaczynasz czuć więcej pokoju. Twoje serce przestanie się ścigać, a twoje myśli znajdą ukojenie. To są pierwsze znaki, małe potwierdzenia, że Duch Boży działa. Nie ignoruj ich. Przyjmij je z wdzięcznością i pozwól, by prowadziły cię dalej. Nadchodzi czas żniw. Słyszę dźwięk kroków aniołów, którzy niosą ziarna twoich dawnych modlitw i składają je przed tronem. One już nie są ukryte. Teraz wracają do ciebie, pomnożone, przemienione, uświęcone. Jesteś gotowa, by je przyjąć. Choć jeszcze nie wszystko widzisz, zaufaj. To, co niewidoczne, już się dzieje. To, co odległe, zbliża się. To, co niemożliwe, zaczyna się materializować. Nie musisz widzieć, by wierzyć. Ale twoja wiara sprawi, że wkrótce zobaczysz więcej, niż oczekiwałaś. Jeśli w twoim sercu jeszcze teli się wątpliwość, pozwól mi teraz ją zabrać. Zastąpię ją pewnością, że jesteś kochana, chroniona i prowadzona. Ten dzień to początek. A to, co jeszcze nie zostało powiedziane, być może usłyszysz już w następnej wiadomości. Otwórz się jeszcze głębiej na to, co teraz płynie ku tobie z niebios. To nie jest zwykła wiadomość, to święta przestrzeń, w której rodzi się nowa wersja ciebie. Jesteś w miejscu duchowego przełomu, który był przygotowywany od dawna. Każda łza, którą przelałaś w ukryciu, teraz ma swoje znaczenie. Żaden twój ból nie był daremny. Wszystko, co przeżyłaś, zostanie przemienione w błogosławieństwo, które rozkwitnie w idealnym momencie. Nie zapominaj, że twoje życie to część większej historii. Niebo widzi dalej niż ty. Tam, gdzie ty widzisz tylko fragment, Bóg widzi całość. Dlatego nie trać nadziei, gdy nie wszystko układa się od razu. Każda walka niesie w sobie ukryty cel. Nie przyszła, by cię złamać, ale by uczynić cię silniejszą i bardziej świadomą swojej mocy. W ciszy, w której czasem czujesz się opuszczona, kryje się mądrość. To właśnie w tych chwilach uczysz się słyszeć głos duszy, głos ducha. Tam odkrywasz, że jesteś więcej niż tylko ciałem, jesteś światłem, które nie może zostać zgaszone przez ciemność. Nawet gdy wszystko wokół milczy, Bóg mówi przez twoje wnętrze. Zostałaś powołana do wielkich rzeczy.
Może jeszcze tego nie widzisz, ale każda decyzja, którą podejmujesz z serca, prowadzi cię ku temu przeznaczeniu. Twoje tak dla życia, nawet gdy jest trudne, ma potężne znaczenie w planie Bożym. Z każdym krokiem stajesz się bliższa temu, kim naprawdę jesteś, duchową wojowniczką światła. Nie porównuj swojej ścieżki do innych. Każda dusza ma swój rytm, swoje lekcje i swoje cuda. To, że ktoś inny jest w innym punkcie, nie znaczy, że ty jesteś spóźniona. Wszystko w twoim życiu dzieje się w idealnym czasie. Prawdziwa mądrość to zaufanie temu, co niewidzialne, i cierpliwe czekanie, aż objawi się to, co zostało obiecane. Gdy czujesz, że jesteś na granicy, pamiętaj, że właśnie wtedy zaczyna się przemiana. Największe światło rodzi się tuż po najciemniejszym momencie nocy. Dlatego nie rezygnuj. Nie zatrzymuj się. Kiedy wszystko mówi, żeby się poddać, usłysz szept ducha. Jeszcze trochę, jesteś już blisko. To szept prawdy, nie iluzji. Twoja odwaga nie polega na tym, że się nie boisz, ale że mimo strachu idziesz dalej. Każdy dzień, w którym podnosisz się i próbujesz od nowa, jest świadectwem twojej siły. Aniołowie widzą twój wysiłek. Bóg widzi twoje serce. I nikt, absolutnie nikt, nie przechodzi przez to wszystko na próżno. Zobacz, jak bardzo się już zmieniłaś. To, co kiedyś cię łamało, dziś tylko lekko dotyka. To znak, że wzrosłaś, że stałaś się bardziej odporna, bardziej świadoma. Każda trudność nauczyła cię czegoś o sobie. Każda próba była jak ogień, który oczyszcza złoto. Teraz twoja dusza lśni jaśniej. Nie bój się samotności. To nie kara, to zaproszenie do spotkania z sobą samą. W tych chwilach odkrywasz, że wcale nie jesteś sama. Duch Boży mieszka w tobie. Jego obecność jest cicha, ale stała. Jeśli się zatrzymasz i posłuchasz, usłyszysz, jak twoje serce bije w rytmie Jego miłości. Czasem to, co wygląda jak koniec, jest tylko przejściem do czegoś nowego. To, co się kończy, robi miejsce dla tego, co ma nadejść. Zaufaj temu procesowi. Nawet jeśli boli, to jest to ból narodzin nowej wersji ciebie. Nie opieraj się zmianie, ona jest twoją drogą ku wolności. Zostałaś zaproszona do życia w obfitości nie tylko materialnej, ale przede wszystkim duchowej. To nie jest luksus, to twoje dziedzictwo. Jesteś córką Najwyższego, a On nie zostawia swoich dzieci w niedostatku. Otwórz serce na przyjęcie dobra, które płynie ku tobie z każdej strony. Gdy modlisz się, a odpowiedź nie nadchodzi od razu, to nie znaczy, że Bóg milczy.
Czasem odpowiedź potrzebuje przestrzeni, by mogła dojrzeć w tobie. Czasem to ty się zmieniasz w trakcie oczekiwania, abyś mogła przyjąć to, co przyjdzie. To nie strata czasu, to przygotowanie. Nie zapomnij dzielić się tym światłem, które otrzymujesz. Być może właśnie twoje słowo, twój gest, twoje świadectwo stanie się odpowiedzią na modlitwę kogoś innego. Świat potrzebuje twojej obecności, twojego głosu. Jeśli czujesz, że ta wiadomość ma wartość, podziel się nią, zostaw serce i pozwól jej dotrzeć do innych dusz. Wiesz już, że każdy trud niesie w sobie ukryty dar. Ten dar nie zawsze przychodzi w formie, jakiej oczekujesz. Czasem przychodzi jako pokój, czasem jako nowa siła, czasem jako zrozumienie, które nagle układa w całość wszystko, co wydawało się bez sensu. Bądź otwarta na każdy z tych darów. Twój duch zna prawdę. Nawet gdy umysł się gubi, serce zawsze wskaże kierunek. Wystarczy, że mu zaufasz. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, wystarczy, że zrobisz kolejny krok. A kiedy go zrobisz, ziemia pod twoimi stopami stanie się pewniejsza, a światło jaśniejsze. Przestań czekać na idealny moment. Idealny moment jest teraz. Każda sekunda, w której oddychasz, jest okazją do zmiany, do decyzji, do ruchu. Nie szukaj znaków na zewnątrz, jesteś znakiem. Jesteś żywym dowodem na to, że łaska działa, nawet wśród codziennych spraw. Jeśli kiedykolwiek wątpiłaś, czy zasługujesz na dobro, odpowiedź brzmi: tak, zasługujesz. Nie dlatego, że jesteś idealna, ale dlatego, że jesteś kochana. Bezwarunkowo. Odwiecznie. Nie musisz nic udowadniać. Wystarczy, że przyjmiesz to, co już zostało ci dane. Wszystko, czego doświadczyłaś, przygotowywało cię na to, co nadchodzi. Nawet te momenty, które chciałabyś wymazać, miały sens. Bóg potrafi wyciągnąć dobro z każdej sytuacji. Z każdego zranienia potrafi uczynić świadectwo uzdrowienia. Nic nie jest stracone. Zacznij ufać sobie tak, jak ufa ci niebo. Zbyt długo patrzyłaś na siebie przez pryzmat porażek. Ale w oczach Boga jesteś zwycięstwem. Jesteś odpowiedzią. Jesteś światłem, które ma świecić nawet wtedy, gdy sama jeszcze nie widzisz swojej pełni. Pozwól sobie odpocząć w tej chwili. Nie musisz biec. Nie musisz walczyć. Teraz jest czas przyjęcia. Weź głęboki oddech i poczuj, że jesteś prowadzona. Każdy twój krok jest widziany.
Każda intencja zapisana w niebie. Jesteś bezpieczna. Jeśli to, co właśnie czytasz, porusza twoje serce, to znak, że jesteś gotowa na więcej. Wiadomości z nieba nie przychodzą przypadkiem. Są odpowiedzią na pytania, których nie wypowiadasz głośno. Dlatego zachowaj tę wiadomość. Wracaj do niej, kiedy znów poczujesz się zagubiona. Pozwól, że nadal będę szeptać do twojej duszy. Jeszcze wiele mam ci do przekazania. Twoje serce przeszło przez wiele dolin i wzniosło się na niejedną górę. Jesteś silniejsza, niż myślisz, i piękniejsza w oczach Boga, niż kiedykolwiek mogłabyś sobie wyobrazić. Każdy krok, który wykonałaś, nawet ten, który wydawał się pomyłką, był częścią świętego planu prowadzącego cię do miejsca, w którym teraz jesteś. Nie zawsze było łatwo. Czasem droga wydawała się zbyt stroma, a światło zbyt odległe. Ale nigdy nie byłaś sama. Zawsze obok ciebie szły niewidzialne dłonie, ciche, ale pewne. Ich obecność była ukryta w prostych chwilach, w szeptach intuicji, w niespodziewanym spokoju, w spojrzeniu osoby, która zrozumiała. Dziś pragnę, abyś spojrzała na siebie oczami nieba. Nie widzę w tobie porażek, ale nieustanne zwycięstwa. Nie widzę w tobie słabości, ale niegasnące światło, które pomimo wszystkiego nie przestaje świecić. Jesteś darem dla świata, iskrą w Bożym planie odnowienia. Twoja historia jest ważna. Twoje doświadczenia nie były na próżno. One są świadectwem, że Bóg potrafi zamienić popiół w piękno, a ból w cel. Nie bój się swojej przeszłości, ona została przemieniona przez miłość. Przed tobą droga pełna nadziei, ale i wpływu. Twoja przemiana stanie się odpowiedzią na modlitwy innych. Dziękuję Ci, że wysłuchałaś tej wiadomości z otwartym sercem. Dziękuję za Twoją obecność, za Twoje zaufanie, za to, że jesteś. Jeśli te słowa poruszyły coś w Tobie, potwierdź ich prawdę, wypowiadając na głos lub w sercu. Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. To nie jest koniec. To dopiero początek. Jeśli czujesz, że ta wiadomość była dla Ciebie ważna, rozważ, proszę, dołączenie do naszego kanału. Subskrybując i aktywując dzwoneczek, nie tylko otrzymasz kolejne przesłania, ale pomożesz nam nieść światło dalej do tych, którzy jeszcze czekają na swoją odpowiedź z nieba. Niech pokój, który teraz odczuwasz, stanie się Twoją codziennością. Niech miłość, którą przyjęłaś, promieniuje dalej. Jesteś cenna, jesteś widziana, jesteś kochana. I nigdy, przenigdy, nie jesteś sama.